Jestem waszym człowiekiem w Indiach, jestem waszymi uszami, oczami, mózgiem, wszystkim. Więc jeżeli ktoś myśli, że pojedzie do Indii, kupując wycieczkę w biurze podróży i będzie miał e, wycieczkę życia, może i prawda. Jeżeli ktoś myśli, że będzie miał wycieczkę duszy, hmm, może lepiej jechać do Disneylandu. My nie mamy duszy. Jeżeli ktoś siedzi przez całe życie swoje dorosłe w biurze, albo w magazynie, albo w fabryce i pojedzie do Indii, zobaczy dwadzieścia pięć zabytków i wróci i będzie się pucować przed znajomymi do końca życia, że był w Indiach i przeżył, e, przeżył, e, jak to powiedzieć, przeżył coś bardzo, bardzo duchowego. Może w to wierzy, ale powiem wam, że jestem tutaj trzeci miesiąc i, i jakoś tej duszy nie widzę. Może dlatego, iż położyłem kreskę na naszej cywilizacji i dlatego uważam, że nie zasługujemy po prostu na to. No, zobaczymy. Dzisiaj, dzisiaj będzie trochę inaczej. Dzisiejsza relacja, dzisiejszy radioreportaż będzie troszeczkę inny. Dzisiaj będę mówić o minusach. Rzadko kiedy mówię o minusach, mówię o pozytywach, ale dzisiaj będzie o minusach związanych ze zdrowiem, bowiem jest ich kilka. Mieszkam na, mieszkam na, w rejonie Indii, który nazywa się Goa. Totalnie mistyczne place, miejsce dla, dla Europejczyków, dla, z kolei dla Hindusów jest to miejsce zabawy. No, z, będą pewnie relacje z różnych, z różnych miejsc. Jedną relację mogliście oglądać, Shiva Valley, ale o czym my tutaj wspomnieliśmy? O zdrowiu. Z racji tego, że praktycznie przeszedłem na wegetarianizm, czuję się nieco osłabiony. Co prawda biegam, robię pompki, podciągam się, co nie zmienia faktu, że bez codziennego uczucia cegły na żołądku czuję się trochę wymięty i trochę bez sił. Raz na dwa, trzy dni wcinam hamburgery. Co prawda mówię hamburgery, bowiem tutaj kawałki mięsa czy porcje związane z mięsem są tak maleńkie, że muszę jeść na przykład po cztery hamburgery albo pięć razy szowarmę, żeby się jako tako najeść. Kiedy poszedłem po szowarmę, gość nakroił mięsa, mówię, no to teraz se Adek podje. Co się okazało? Nakroił mięsa dla czterech ludzi, więc dostałem tylko maleńką, maleńką część tego. No mówiąc krótko, jak jem mięso, jestem wkurzony, bo ciągle jest go mało. E, w związku z tym jestem trochę osłabiony. Może w głowie się nie kręci, ale czekam na, na moment, kiedy ciało powie: o stary, ale fajnie, że jemy warzywka i owoce, bo to dobre dla twojego zdrowia. Jeżeli człowiek przez całe życie jadł lizaki mięsne, myślę, że przestawienie trochę potrwa. Na chwilę obecną zrzucam z wagi.
Jest nieźle. Mm, pękły mi usta od niedoboru witamin, bowiem zapominam sobie kupić owoców. E, pękły mi usta, które się nie goją, dlatego świetna rada dla wszystkich, którzy planują podróż w nieznane. Zabierajcie antybiotyk w małych porcyjkach. Maleńkie porcyjki antybiotyku uratują was, bowiem kładę sobie to na swój popękany pysk i jest ok. Goa. Teraz mamy sezon, let, sezon deszczowy, tak zwany premonsun, czyli nie ten monsun właściwy, tylko premonsun. Nie wiem, o co chodzi, ale skoro w premonsunie mamy trzy dni opadów non-topper, to nie mam pojęcia, co będzie podczas prawdziwego monsunu. Podejrzewam, że aby wysuszyć ubranie, trzeba będzie zawrzeć pakt z diabłem. E, następna sprawa związana ze zdrowiem to pryszcze. Przez praktycznie całe życie miałem czystą cerę. Tutaj ze względu na potworną wilgotność, temperaturę, e, wychodzą. Wychodzą, rano się budzisz, a tu inwazja kosmitów na twoim, na twojej twarzy. Na szczęście jest to do opanowania, ale w Polsce, w Anglii, w Niemczech tego nie było. Tutaj możecie do mnie mówić pan pizza, bowiem tych pryszczy trochę jest. Co jeszcze? Rany się nie goją. Robiłem coś tam z drewnem i sobie zrobiłem ała w nusie. Moje ała w nusie gdzieś może powstało dwa tygodnie temu. Fakt, że, że rana dość głęboka, ale do dzisiaj się goi i najgorsze jest to, że chodzę bez plastra, bo plastry nie mają żadnego sensu w takiej pogodzie. Chodzę bez plastra i muchy lecą do mojej rany, sobie wyobrażacie, więc czuję się jak stary pomidor. Okej, pięć minut zwyczajowych minęło, więc pozdrawiam was, moje drogie, słodkie misie. Słyszymy się za tydzień. AdiVenture, możecie mnie znaleźć na Facebooku, ponoć całkiem fajną mam stronę. AdiVenture, Adi Kaniewski. Pytajcie, jeżeli chcecie spędzić wakacje życia na Goa za darmo. Piszcie, dzwońcie, bo wiem, jak to zrobić.